Siemka, jest to poradnik do nowej próby zadowolić oskarżyciela. No i co? No i zobaczymy się w próbie. Dobra, także dojechałem. No i co? No i wychodzimy. No i co? Wychodzimy w nowym miejscu. Wychodzimy w metrze. Uwaga na pułapki. Co, tutaj nie ma nic takiego specjalnego. Tylko musimy stąd wyjść. Uzbroić się najlepiej w cegły z butelkami. Zebrać plakaty. I co? No i musimy przynieść tikecik jak na parku. I są tutaj dwa miejsca, w których on się respi. Pierwszy jest o tutaj. A akurat tutaj mi się nie trafiło. A drugi jest o tam. Nie mogę tędy. No, tędy wejdę. O, cegła. O, i musimy kliknąć takie oto. I nie możemy stąd wyjść. Jeżeli stąd wyjdziemy, ten obszar opuścimy, to wtedy... No, ale nie będzie nam to, to nabijać. I tutaj na każdym poziomie będzie wychodził gostek. Tak jak teraz. Więc najlepiej, jeżeli będziemy robić to, nie wiem, pierwszy raz czy któryś, to lepiej się po prostu schować w szafie, siedzieć, wychodzić wtedy, kiedy coś się stanie. Tak jak teraz. Najlepsze jest to, że te ghost, te maczety, nawet na najniższym poziomie, z, z redukcją hałasu, oni słyszą każdy skok, nie? To jest, to jest po prostu magia. Na standardowym, na intensywnym, na psychochirurgii jest to samo. O, akurat, jeżeli gramy właśnie we cztery osoby, to najlepiej po prostu sobie, niech każdy sobie obstawi taki jeden przełącznik, żebyśmy po prostu mieli obstawione.
Niech on sobie tam pójdzie. I to musi potrwać do stu procent, bo inaczej no, nie weźmiemy tego. Cały czas musimy być w obszarze. To jest bardzo ważne. Wkładamy tikecik i wchodzimy do góry. Będzie tu secret room teraz? Nie. Ogólnie to secret room się respi tutaj. Jeden, pierwszy. No i co? No i jest i Franco.
What is this cock tease bullshit?
A on tam swoje coś gada jak zwykle. Za dużo mleka wypił i...
Didn't goddamn finish!
No. Ale chyba nas nie trafi.
Then no fuck at all!
A właśnie. Za dużo mleka wypił ewidentnie. To mleko miało za dużo procentów. Mogę już wyjść? O. Dzięki. Jest tutaj jakaś butelka, nie. Dobra. I te laleczki musimy powyjmować stąd. Dobra. Kiedy już się wyjęliśmy, to idziemy teraz tu. Tutaj do tych drzwi. I motyw sądu, który osobiście mi się nie podoba na tej mapie, bo ona jest strasznie duża. I to jest kolejny raz robienie tego samego, co na jednej mapie i wysz, co wyszło. Na szczęście są tutaj blisko. I z tych jego łbów mamy klucz. I co? I musimy wtedy szukać odpowiednich takich oto, żeby wejść. I tutaj jest pierwsza lalka z tym sierpem. Ja sobie otworzę tutaj drzwi. Fajnie sobie tutaj potwierdzać te drzwiczki, żeby sobie móc po prostu tak manewrować, jakby oni tutaj przyszli. Właśnie ten już idzie.
To się zatrzymaj przy trzydziestu. trzydzieści i sześćdziesiąt przy sześćdziesięciu procentach. Okej. Okay. No, poczekam tutaj, może akurat to będzie na górze jedno.
Oh fuck, it's one of those.
No, mógłbyś stąd pójść. Więc on się, oni się tak kręcą, jakby to był najwyższy poziom. O. Akurat się trafiło. I teraz już możemy iść spokojnie na dół. Bo już się to nie wyłączy, tylko się wyłącza przy trzydziestu i sześćdziesięciu procentach.
It's one of those fuckers.
No, mógł stąd iść? O, właśnie. No ja sobie zejdę tutaj na dół, żeby mi tutaj czasem nie przyszedł. O, pierwszą mam. Mogę iść. Wracamy tą samą drogą, co przyszliśmy. Uff. Ja sobie odzyskam staminę. O, właśnie. I jest kolejny. Dobra, wszedł do tego, więc będę mieć łatwiej, o ile tam nie ma tych drzwi do ucieczki. Okej, zamkniemy mu. Te tutaj też, żeby nam nie uciekł. A w razie czego, to ja go mogę jeszcze ogłuszyć, więc... No właśnie po to. I się nie zbliżać do nich, bo oni szybciej wybuchają. Od tamtych. Na sądzie. Mamy drugi klucz. Ja sobie cegłę wymienię. I tutaj powinien być... O, Franco, słyszę. Tutaj mamy od razu lokalizację do kolejnego, czy ten gdzieś będzie tam.
A nie, pójdę tutaj, będę to robił po prostu po kolei. Muszę mieć w sumie oko na jedno, jeden ekran chociaż.
Maybe want something warm. I'm thirsty.
O, i tutaj jest duży już. O, kolejny.
Is it working? Are you getting better? Oh, fuck, it's one of them.
Okej, jest to tutaj, więc... Mogę to wejść? Nie. Okej. Mam nadzieję, że tu mi się weźmie, trafi. A jak nie, to trochę Lipton. Musiałeś to przejść, nie? Okej. Teraz... Gdzie? Tam jest. Musi być tam. Tak. Sobie to obejdę. Pyk. I się schowam tutaj i to się będzie nabijało. A ja sobie tutaj elegancko sobie poczekam. I to niezależnie na którym poziomie to gramy, tak będzie za każdym razem ze trzydzieści, sześćdziesiąt i później normalnie. Więc trzeba tutaj się cierpliwie naczekać.
Those fuckers.
Okej. Mam już to, to, więc mogę ją zabrać. Palić wrotki. O, a przy okazji wyszedł ten gostek. Czy ja mogę tędy jakoś tam przejść? Yy, chyba nie.
I'm gonna... Let me show you something.
Będzie tu wchodził, czy nie? Tak, dobra, to ja się schowam.
You don't fuck with Lupara! Ah, there's probably something I can milk around here.
Mam nadzieję, że tu nie zajdziesz.
Invite my friend for fun, sexy time, and you goddamn Puritans show up!
Dobra. A tu ogólnie chyba się respi drugi seks, ten... Secret room.
I don't know what it's like in y'all! Get off me!
Masz.
Ah! Ah!
Pozwól, że ja ją wezmę i przejdę sobie. Dobra, drugą już mam. Jeszcze tylko mi dwóch brakuje. No, voila. No, tylko tak. I gdzie te dwóch będą? Ale zajrzę tutaj jeszcze. O, tu może być. Nigdy nie wiadomo, gdzie on może się właśnie wyrespić. O, właśnie. To jest korona. O. I go mam. Dobra, niech on tam pójdzie. Hm. No to, to jest... Nie wiem, to jest strasznie dziwne, że on po prostu idzie tam, o i nagle sekundę się zawraca tutaj. To jest dziwne trochę. A dziwne jest to, że jeszcze nie znalazłem drugiego plakatu. Dobra. Trzecia lalka teraz. I tak, e, otworzyć muszę sobie to. Tutaj. Dobra, teraz będę musiał...
Żeby tutaj poczekać. O, akurat to. Więc mi się trafiło łatwo. Schowam się znowu. I będę sobie patrzył. Jeszcze piętnaście procent. Dobra, mogę wyjść. I najprawdopodobniej to się teraz na górze będzie. Tak. Ale na górze nie odblokowałem sobie. Właśnie. Musiałeś tu pójść, nie? Nie mógł poczekać cierpliwie. Akurat mam wgląd, ale to już jest ostatnie, więc teraz wystarczy sobie poczekać, na luzie schować się i siedzieć. dziewięćdziesiąt. Tak, też mogę wyjść w sumie. O właśnie. Hmm. Okej, sobie cegłę też zabiorę. Dobra. I mogę stąd uciekać. Przydałoby mi się cegły. Nie ukrywam. Nie. Drewno mi nie jest potrzebna. Tylko cegła. O! Myślałem, że widziałem plakat, ale jednak nie. Muszę się rozejrzeć za plakatami też. Dobra, to wystarczy.
Dobra. I jeszcze jedna lalka. Teraz gdzie on się mógł wyrespić? A, tutaj, dobra. Dajcie mi... O właśnie. Dajcie mi cegłę. Gdzie tutaj? Okej, dobra. Żeby mi on nie uciekł. Czekam, aż mi tamten pójdzie. Chcę go dopaść po prostu na trzysta. Mam ogłuszenie, więc mogę już to zrobić. Jestem daleko od niego. Ogłuszę go sobie, żeby mi nie uciekł. On ma tylko dwa, a nie trzy, jak na sądzie. Mam ogień. I ogień gdzieś powinien być... O właśnie. I tak, tego już się możemy pozbyć, bo to już nam nie będzie potrzebne. Okej. Eee, otworzyć sobie na pewno tutaj chyba wyjście. No. To sobie wyjdę na górę i sobie tutaj poczekam. No, akurat się tutaj trafiłem. O, butelka. Daj butelkę. Dobra, mógłbyś mi stąd pójść? Dobra, proszę cię, daj mi tutaj teraz.
Okej, czyli to. Okej, to już jest ostatnie, więc już mogę sobie siedzieć, chillować. Nic ciekawego nie robić, tylko tych dwóch plakatów by się przydało znaleźć. A jak nie, to trudno. I będę ich szukał. Tak, ja też sobie mogę wyjść. A, tam jest ta. Hm. Oj, by mnie ganiał, więc już przyszedłem. To jest ta brama, więc wystarczy, że ją sobie podniosę i będę po drugiej stronie. Bierzemy, idziemy. No, tu była cegła. Rozwalona, ale jednak. Oj, daj mi się butelkę. Chętnie przygarnę. Oj, tu chyba się też świeciła. Tak. Nie widzę żadnych plakatów. No, nie ukrywam, żeby mi się przydały. Dobra. Teraz kiedy mamy te wszystkie lalki przyniesione, to teraz trzeba wszystkie po kolei nacisnąć. W randomowej kolejności, to nie ma znaczenia teraz. Dobra. I teraz tutaj trzeba, tak jak jest tutaj pokazane, trzeba kliknąć w odpowiedniej kolejności dane kolory. I tutaj w późniejszym etapie, jeżeli nie zapamiętamy, to będzie nam trudniej, czyli niebieski, żółty, czerwony. Niebieski, żółty i czerwony. Dobra. Niebieski, czerwony, żółty, zielony. Niebieski, czerwony, żółty i, i zielony.
I jeszcze ostatnie to będzie. Żółty, zielony, czerwony, żółty, niebieski. Tak, dwa razy żółty. Żółty, zielony, czerwony, żółty i niebieski. Jeżeli to zrobimy, to już możemy stąd uciekać tak naprawdę, bo tu już jest końcówka. Wychodzimy tymi drzwiami, co wyszedłem i idziemy prosto do metra znowu. O. Idziemy sobie obojętnie którą stroną. Uwaga na pułapkę, bo bym się wywalił teraz. No i co? No i koniec. Chyba będzie coś około dwudziestu pięciu minut, trzydziestu, coś takiego. dwadzieścia pięć. To cena A. No to bez znaczenia. E, także to byłoby na tyle z tego. E, także dzięki i narka.